Elo melo. Jak już zapewne wiecie, jestem Noobek Wielki. Stwierdziłem, że dzisiaj powinniśmy iść z Wiesią na dłuższy spacer, ponieważ ostatnie spacery były bardzo krótkie i Wiesia mi marudziła, że to z powodu mojej słabej kondycji. Wszyscy dobrze wiemy, że to nieprawda, ale musicie wybaczyć Wiesi. Ona niekiedy gada bez sensu. Chodźmy już na ten spacer. Pamiętaj, Wiesiu, że musimy zachować bezpieczną odległość 2 metrów, więc jak zobaczysz kurę, to się do niej nie zbliżaj. A no tak, zapomniałem wam powiedzieć, że Wiesia bardzo lubi kury. Nie wiem czemu, widzowie, nie pytajcie. Widocznie Wiesia ma taki fetysz. Ja jak widzę takie kury, to je łapię i robię z nich rosół, jednak nawet najlepszy rosół nigdy nie będzie smaczniejszy od soczystego śledzia. Popatrzcie, co to za dziwny grzyb. Wiesiu, nie możemy tego dotykać, ponieważ zapewne jest to grzyb trujący, po którym moglibyśmy dostać halucynacji. On tylko czeka, aż ktoś go zje, ale niech sobie czeka na innego d***a. Ja się bardzo dobrze znam na grzybach i wiem, że nie możemy go zebrać. Czy mnie oczy nie mylą? Patrzcie, tam jest druga świnia. Wiem, Wiesiu, że chciałabyś z nią porozmawiać, jednak niestety dzisiaj nie mamy na to czasu. Spacer powinno spędzać się oddychając świeżym powietrzem, a nie na rozmowach z nieznajomymi. Dobra, lepiej wracajmy do domu, Wiesiu, bo dość mocno się oddaliliśmy od naszej rezydencji, a wczoraj w pogodzie mówili, że teraz często będą występować burze. Widzimy się, jak już będziemy w domku.
A few moments later.
Wiesiu, po tym spacerze bardzo burczy nam w brzuchach. Musimy przyrządzić śledzia. Ja wiem najlepiej, jak to się przyrządza. Mogę wam doradzić, że jeśli chcecie przyrządzić naprawdę dobrego śledzia, to musicie go podtrzymywać na lekkim ogniu w czasie około 2 godzin. Dobra, Wiesiu. Śledź jest skończony. Wiesz co, Wiesiu? Jednak zjemy go sami, ci dam trochę nasion, bo stwierdziłem, że jestem bardziej głodny, niż mi się wydawało. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz, droga Wiesiu. O babuniu, jaki pyszny śledź, mniam mniam. Dobra, spadam, elo. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak najlepiej przyrządzić śledzia, zostawcie 40 łapek w górę. Możecie też napisać mi wasze przepisy, jednak ja znam najlepszy, po których śledź jest niezwykle smaczny i aromatyczny. Dobra, nara.